Jest takie jedno miejsce w naszej diecezji, miejsce szczególnie ważne, miejsce, w którym od ponad siedemdziesięciu lat młodzi ludzie rozpoznają swoje powołanie. Miejsce, które nazywa się źrenicą oka biskupa, czy źrenicą oka diecezji. Miejsce tak cenne jak źrenica oka i miejsce tak delikatne jak źrenica oka. Jest to seminarium duchowne, które w naszej diecezji mieści się właśnie w Paradyżu, w takiej małej wiosce. To właśnie rektorem tego miejsca przez długie lata, niepodzielnym rządcą był ksiądz prałat Ryszard, który tutaj tak pięknie mnie przywitał, myślę niezasłużenie. Ale Paradyż to nie tylko miejsce formacji ludzi do kapłaństwa. Prawie każdy ksiądz, który posługuje w naszej diecezji, zetknął się z tym miejscem, tam się właśnie formował, ale to nie tylko to, bo Paradyż to też piękna architektura, to piękny kościół pocysterski, w którym od prawie ośmiuset lat do Boga płynie modlitwa. Najpierw płynęła tam modlitwa cysterskich mnichów, teraz po dzień dzisiejszy płynie modlitwa kleryków, którzy próbują odczytać głos Pana Boga w swoim sercu. W prezbiterium kościoła seminaryjnego po dwóch stronach naprzeciwko siebie stoją stalle. Stalle to są, tak jak tutaj, specjalne ławy, tylko trochę większe tam w Paradyżu, bo kościół dużo większy, które służyły mnichom cysterskim do modlitwy. Bardzo lubiłem zasiadać w tych stallach, a zasiadać tam mogli dopiero ci starsi, ci, którzy otrzymali święcenia diakonatu, przynajmniej tak było za moich czasów. Bardzo lubiłem tam zasiadać nie tylko dlatego, że były dużo wygodniejsze niż ławki kościoła seminaryjnego, ale też dlatego, że one przemawiały bardzo głęboką symboliką. Kiedy wchodziło się do tych stalli od strony prezbiterium, to wchodziło się do nich po specjalnych schodach, pięknych, takich brązowych, rzeźbionych schodach, które miały kształt węży. Kiedy wchodziło się do góry, jakby stąpało się tym wężom po głowach. Ta symbolika miała mówić modlącym się tam przez lata cystersom, że, że kiedy zawsze idą na modlitwę, to mają moc deptania po głowie szatanowi, bo wiemy, że w języku biblijnym wąż jest symbolem szatana. One miały uświadamiać mnichom, że nawet jeśli może na tej modlitwie są trochę śpiący, nawet może jeśli są trochę nieuważni, nawet jeśli może ich myśli są gdzie indziej, to mają władzę zawsze, ilekroć stają w postawie modlitewnej, mają władzę deptania głowy diabłu.
Taką moc ma modlitwa, taką moc ma każda modlitwa. A na szczycie ołtarza głównego, pięknego, rzeźbionego ołtarza głównego w seminaryjnym kościele znajdował się nikt inny jak właśnie święty Michał Archanioł, który trzymał, czy nadal trzyma już od kilkuset lat na łańcuchu diabła i stopą depcze mu głowę. Bardzo podobny wizerunek do tego, który znajduje się tutaj w kościele, w Mosinie. To jest właśnie to przedstawienie, w które wpatrywaliśmy się przez sześć lat pobytu w seminarium. Siostry i bracia, patron Kościoła jest zawsze tym, który wyznacza jakąś duchowość ludziom, którzy modlą się w tym kościele. Jaką duchowość wyznacza nam święty Michał Archanioł? Uczy nas przede wszystkim dwóch rzeczy. Po pierwsze, uczy nas jakiejś takiej mobilizacji, kreatywności w przeciwstawianiu się złu. A po drugie, daje nam narzędzie do tej walki. Symbolem tego narzędzia jest miecz, który święty Michał Archanioł trzyma w ręku. Ale nie chodzi tutaj o ten miecz dosłowny. My nie mamy się z nikim bić, nie mamy się nigdy bić z wrogami wiary, nie mamy likwidować naszych przeciwników, bo, bo Pan Bóg też nie likwiduje swoich przeciwników. Tym mieczem jest nasza modlitwa. Modlitwa jest mieczem, który tnie dużo skuteczniej, dużo precyzyjniej niż jakakolwiek biała broń, której byśmy próbowali użyć. Sam Michał Archanioł przecież nie, nie ciął nikogo mieczem, nie używał siły i przemocy w walkach, które odbywał. U pisarzy kościelnych święty Michał uchodzi za księcia aniołów, któremu Pan Bóg powierza te najtrudniejsze, najbardziej skomplikowane zadania, zadania wymagające szczególnej siły, ale nie tyle siły miecza, co przede wszystkim siły ducha. Według tradycji apostolskiej Michał Archanioł jako pierwszy miał stanąć przeciwko zbuntowanemu Lucyferowi, ale Michał nie użył przemocy przeciwko temu pierwszemu rebeliantowi. Próbował użyć siły argumentu, wołając jakby w rozpaczliwym apelu rozsądku do Lucyfera: któż jak Bóg? Do kogo pójdziesz, jeżeli przeciwstawisz się Bogu? Komu zaufasz, jeżeli od Boga odejdziesz? Stąd wzięło się właśnie imię Michała Archanioła, bo Mikael po, po hebrajsku znaczy tyle, co któż jak Bóg. Imię Michał zatem to wołanie o rozsądek w obliczu buntu brata. Takiego mamy patrona w Mosinie, zatroskanego brata.
I od Niego mamy uczyć się tej troski. My sami mamy stawać się jak te anioły, posłańcy Boga, stróżowie, wrażliwi na każdy przejaw ludzkiej potrzeby. Pewnie każdy z nas zna przynajmniej jedną taką osobę, którą potocznie mógłby nazwać aniołem. Mówimy czasem, ona jest jak anioł, on jest jak anioł. Taka dobroć z niego bije, taka bezinteresowność, taki altruizm, taka, taka opiekuńczość. Warto inspirować się takimi ludźmi. Niech oni nas podnoszą ku górze. Patrzmy na to dobro, które jest w świecie, nie tylko na to zło. I to dobro promujmy. Tego uczy nas święty Michał. Piękną lekcję bardzo konkretnej troski o drugiego człowieka daje nam Jezus w dzisiejszym Słowie Bożym. Opowiada przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Bogacz to człowiek, któremu nigdy niczego nie brakowało przez całe życie, dobrze się bawił, nie zważając na nic. A Łazarz to ubogi, chory żebrak, którym nikt się nie interesował, który leżał nieopodal domu bogacza, głodny, próbował choćby okruchami z jego stołu się pożywić. I kiedy obaj umarli, tak się okazało, że role się odwróciły, bo to właśnie Łazarz spoczął na łonie Abrahama, jak w pięknym biblijnym języku mówi autor, autor Ewangelii. A bogacz trafił na męki. I Abraham wyjaśnia tę sytuację, mówiąc do bogacza: wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz przeciwnie niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A siostry i bracia, jeszcze to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że jakby ten stan, w który popadli, jest nieodwracalny. Jak powiada Abraham, między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd do nas się przedostać. To dodaje całej dramaturgii temu wydarzeniu. I tej przepaści wcale nie wykopał Abraham, tej przepaści nie wykopał Pan Bóg. Tę przepaść sukcesywnie przez kolejne lata, przez kolejne dni swojego życia, łopata po łopacie chciałoby się powiedzieć, czy łyżeczka po łyżeczce, wykopywał sam bogacz. Bogacz, człowiek, który żył beztrosko, który dobrze się bawił, był zupełnie ślepy na innych ludzi. Zauważmy, że zarzutem postawionym przeciwko bogaczowi wcale nie jest jego majątek. Być bogatym to, to nie jest grzech, broń Boże.
Zarzutem przeciwko bogaczowi był jego brak wrażliwości, jego ślepota na, na potrzeby drugiego człowieka, który był tak blisko. On nie musiał się nawet za bardzo wpatrywać, żeby zobaczyć człowieka, który, któremu mógł pomóc, a któremu nie pomógł. Brak wrażliwości, brak empatii, obojętność. To jest problem, nie bogactwo tego człowieka. Był lekkoduchem, nie było go stać na żadną niewygodę związaną z zadośćuczynieniem potrzebom kogokolwiek oprócz siebie samego. Taki samolub. Przypomina się tutaj druga część Dziadów Adama Mickiewicza, kiedy dusza zmarłego Józka woła takimi słowami: Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Prosim goryczy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Warto sobie powtarzać te słowa. Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Czy to nie jest właśnie ta sytuacja, o której opowiada nam dzisiaj Jezus w przypowieści o bogaczu i Łazarzu? Przychodzi czasem pokusa, by zamknąć się w swoim dostatku. Oczywiście, ale, ale to nie jest tylko problem ludzi bogatych, bo niestety jest i tak, że można też zamknąć się w swoim niedostatku. Każdemu z nas czegoś brakuje, każdy z nas gdzieś tam czasem powtarza, ja też jestem biedny, jak się dorobię, to pomogę, jak się dorobię, jak zadbam najpierw o siebie, to zadbam wtedy o drugiego człowieka i często odkładamy to spojrzenie na drugiego człowieka, który być może potrzebuje naszej otwartej dłoni. Ale tu wcale nie chodzi o to, ile mamy, nie chodzi o zasoby naszego portfela. Ale chodzi o coś dużo istotniejszego, byśmy umieli w ogóle zwrócić uwagę na tego, kto jest obok i potrzebuje naszego wsparcia. On wcale nie musi potrzebować naszych pieniędzy. Jest tak wiele rzeczy, którym ludziom brakuje. On może potrzebować naszej rady, on może potrzebować naszej życzliwości, może potrzebować zwykłego uśmiechu, może potrzebować naszego dobrego słowa, spojrzenia, naszej obecności. Ilu ludzi jest samotnych?
Szczególnie starszych ludzi, do których nikt nie zagląda. Być może są oni obok nas. Może warto byłoby się zainteresować, czy, czy chociażby mają, mają kromkę chleba. Są takie piękne inicjatywy dzisiaj, że, że młodzi ludzie się zbierają i robią zakupy ludziom starszym, którzy moje, może nie mają odwagi, żeby powiedzieć, że, że czegoś potrzebują, do których może trzeba właśnie wyjść. Miłość chrześcijańska to jest miłość uprzedzająca, nie czekająca, aż ktoś poprosi. Miłość, która, która czyni nas aniołami, to znaczy tymi, którzy z góry spoglądają, czego komu potrzeba. To jest trudne, bo to wymaga naszej jakiejś wewnętrznej postawy, naszego zaangażowania. Oczywiście jałmużnę można dawać bezosobowo. To jest w miarę proste. Można zrobić przelew na konto, to nas nic nie kosztuje. Oczywiście to też jest ważne, ja nie chcę tego deprecjonować. Ale w jałmużnie nie chodzi tylko o to, żeby zaspokoić czyjąś potrzebę materialną. Chodzi przede wszystkim o nas, ofiarodawców. Chodzi przede wszystkim o to, byśmy my sami, dając jałmużnę, spotkali człowieka w tym, komu dajemy. Spojrzeli mu w oczy, żebyśmy dotknęli jego zranień. Jałmużnę dajemy też trochę ze względu na siebie samych, bo kto dotyka ludzkich ran, tych cielesnych czy tych duchowych, różne są rany, ten dotyka ran samego Chrystusa. Wtedy jałmużna służy nie tylko obdarowanemu, ale również temu, który ofiaruje. Wtedy zdobywamy zasługę dla nieba jeszcze większą. Wykonanie przelewu nie wymaga zbyt dużego wysiłku, ale pochylenie się nad kimś jest już trudniejsze, bo mu-, musimy poświęcić czas, być może musimy znieść przykry zapach, niekiedy spotkać się z nieuzasadnioną agresją. I to jest to mickiewiczowskie ziarno goryczy, które zasypuje przepaść między nami a nimi, jak mówi autor biblijny. Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie zazna słodyczy w niebie. Kiedyś jeden z dziennikarzy przez cały dzień obserwował Matkę Teresę z Kalkuty, jak zabierała ludzi ze śmietników, opiekowała się nimi, opatrywała ich rany. Ludzie nie mieli rąk, nóg, mieli jakieś owrzodzenia, brzydko pachnieli właśnie, może byli nieprzytomni. I w końcu ten dziennikarz nie wytrzymał, powiedział: matko, żeby mi dali milion dolarów, ja bym tego nie robił. A ona w tym swoim specyficznym stylu odwróciła się i powiedziała: ja bym też tego nie robiła za milion dolarów. I zaraz dodała: tylko kiedy dotykam się chorego, to dotykam Jezusa.
Trudne to jest. Trudne to jest. Ale Jezus nigdy nie mówił, że chrześcijaństwo będzie łatwe. Wręcz przeciwnie, On od samego początku mówił, że chrześcijaństwo to krzyż. Nie ma innej drogi. Właśnie, żeby Matka Teresa potrafiła w sobie kształtować taką wewnętrzną postawę, taką cierpliwość, taką anielską cierpliwość, byśmy powiedzieli. Musiała ładować swoje baterie duchowe przed Najświętszym Sakramentem. Podobno nawet nie pozwalała współsiostrom wychodzić do ludzi biednych, dopóki oni, dopóki one nie, najpierw nie klęczały przed Najświętszym Sakramentem. Bez tego się nie da, bez, bez Bożej pomocy. Jest bardzo trudno znieść to wszystko. I tutaj jest drugi filar, na którym opiera się lekcja świętego Michała Archanioła dla nas. Modlitwa, czyli ten duchowy wymiar troski o Kościół. Pamiętamy, że imię Archanioła Michała powstało w konfrontacji z buntem Lucyfera. Któż jak Bóg? Ile takich buntów jest w naszym życiu? Ile rzeczy nam się nie podoba? Ile rzeczy nam w życiu przeszkadza? Może nawet czasem Pana Boga samego czynimy odpowiedzialnym za cierpienia, które nas dotykają, bo tak najłatwiej. Skoro Bóg mnie kocha, to nie powinien pozwolić, żebym ja cierpiał, a skoro cierpię, to Bóg mnie nie kocha, a zatem, a zatem ja też od Pana Boga się odwrócę. To jest dużo bardziej skomplikowane niż takie, takie proste wnioskowanie. To, to, to nie jest chrześcijańskie. Bo w momencie, kiedy Chrystus sam wziął na siebie cierpienie, to pokazał, że pomiędzy słowami cierpienie i zło nigdy nie możemy stawiać znaku równości. My czasem y, nam się wydaje, że, że, że cierpienie jest złem, ale tak nie jest, tak być nie musi. Cierpienie też ma jakiś sens, być może bardzo głęboko ukryty przed nami, ale sens, do którego my mamy docierać. Kto nie zrozumie tego, kto nie zrozumie krzyża, ten nigdy nie zrozumie chrześcijaństwa, a nigdy nie zrozumie krzyża ten, który buntuje się przeciwko cierpieniu. Kiedyś miałem, całkiem niedawno nawet, w życiu taką sytuację, że jakoś trudno było mi się dogadać z pewną osobą, która była dla mnie przykra tak, tak bez powodu, tak z założenia. Nie wiem czemu, być może Jej nos mi się nie po-, mój nos się jej nie podobał, czy, czy nie wiem jeszcze co. Czasem tak mamy, że kogoś nie lubimy z założenia. Nie? Kogoś zobaczymy i od razu coś nas tam wierci. No ja właśnie byłem taką osobą, u której nie wiem czemu, ale wierciłem dziurę w brzuchu. Osoba była bardzo przykra dla mnie, do tego stopnia, że to, to rodziło we mnie złość, jakiś wewnętrzny bunt przeciwko całej tej sytuacji. Nawet trudno było mi się modlić za tę osobę, bo też wiemy, że jak, jak, jak ktoś nas krzywdzi, to trudno nam się modlić za tę osobę. Modlitwa nam nie chce przejść przez gardło. A Pan Bóg wydawał się milczeć, kiedy prosiłem, żeby coś zmienił, żeby, żeby zmienił tę osobę. Przecież ja nic nie zawiniłem. Czego on ode mnie chce? I w pewnym momencie odkryłem coś bardzo ważnego, że to być może wcale nie, nie chodzi o tę osobę, żeby to w niej coś się zmieniło, ale być może Panu Bogu chodzi o mnie, że to nie On ma się zmienić, tylko że ja mam się zmienić. Od tego momentu zacząłem się modlić o to, żebym jakoś potrafił odkryć sens całej tej sytuacji. I siostry i bracia, jaki był efekt tej modlitwy? Teraz powinny się rozlec fanfary, które zagrają. Wydawałoby się, że to będzie finał. To nie jest finał. Efekt tej modlitwy był taki, że sytuacja stała się jeszcze gorsza, kiedy zacząłem się w taki sposób modlić. No niestety tak to działa. Pan Bóg wymaga od nas nieraz bardzo wiele. Mi się wydawało, że kiedy już odkryłem, że to chodzi o mnie, że to ja mam się przemienić, to już teraz będzie dobrze. A stało się wręcz przeciwnie. Pan Bóg jeszcze bardziej zaczął przykręcać tę śrubę. I to jest etap, pewnie tak w życiu też czasem mamy, to jest etap, na którym najczęściej coś w nas pęka i się buntujemy. Jak małe dziecko rzucamy zabawkami i mówimy Panu Bogu, ile mogę to znosić? Ile jeszcze? Koniec, koniec modlitwy, koniec dobrej woli. Tak długo wytrzymałem. Panie Boże, modliłem się, nie działa, nie chcesz. Nie będę się więcej modlił. Tyle, że co mi po takiej postawie, co mi z tego, możemy zapytać. Możemy powtórzyć słowa Michała Archanioła, któż jak Bóg? Albo któż jak nie Bóg ma ci pomóc? Do kogo pójdziesz? Komu zaufasz? Sam nie potrafisz, inni też nie potrafią. Komu zaufasz, jak nie Bogu? To jest lekcja Michała Archanioła, kiedy przychodzi do nas zniechęcenie. Powinniśmy zawsze w takich sytuacjach stawiać sobie to pytanie, któż jak Bóg? Mikael.
Powiedzmy sobie szczerze, siostry i bracia, w wielu przypadkach cierpienie to wyrok dożywotni. Wielu z nas będzie skazanych na cierpienie większe czy mniejsze do końca życia, szczególnie ludzie na przykład obłożnie chorzy, przed którymi nie ma żadnych perspektyw wyzdrowienia i tylko mają, mają jakoś funkcjonować w tej chorobie. I co zrobimy w takiej sytuacji, kiedy odkryjemy, że jesteśmy jakby skazani na to cierpienie? Albo mówiąc ładniejszym językiem, kiedy Bóg dał nam, rzucił nam jakieś wyzwanie cierpienia. Co da mi bunt przeciwko Bogu? Okazuje się, że ja nie muszę wiedzieć, dlaczego cierpię, czyli co jest przyczyną mojego cierpienia. To jest mi zupełnie w życiu do niczego niepotrzebne. Ale ważne, żebym sobie uprzytomnił, po co cierpię, czyli jaki może być owoc tego cierpienia. I ta świadomość chyba sprawi, że łatwiej mi się będzie pogodzić z moim losem, że łatwiej mi będzie być tym Łazarzem z dzisiejszej przypowieści, którego los się nie zmienił do końca życia, że łatwiej mi będzie. To wcale nie znaczy, że moja modlitwa nie została wysłuchana. Modlitwa, zanim w ogóle zmieni stan rzeczy, o który się modlę, ma przede wszystkim zmienić mnie samego. Mieczem przebija się innych, modlitwą przebija się siebie. Kiedy ja jestem przebity, to szatan jest na łańcuchu, bo człowiek przebity to człowiek pokorniejszy, a pokora jest tym, czego szatan nie lubi najbardziej, dlatego najbardziej nie lubi Matki Bożej, która, która właśnie zwyciężyła pokorą. Święty Michał trzyma szatana na łańcuchu pokory, modlitwą depcząc mu głowę. Modlitwą depcząc mu głowę. I nie dajmy sobie wmówić, siostry i bracia, że są lepsze środki do tego, by bronić Kościoła. Obrona Kościoła zaczyna się na kolanach, bo diabeł nie ma kolan. Taką metaforę zawiera opis portretu szatana zawarty w jednym z apoftegmatów ojców pustyni. Diabeł nie ma kolan, ale my kolana mamy i obyśmy nigdy nie zawahali się ich użyć. Amen.